Elo, elo, trzy dwa zero, witajcie na kanale Gramy. Słuchajcie, wracam po długiej przerwie. Jest ze mną oczywiście kto? Tutaj jest ze mną dzisiaj ten Al, Albawi, nie Nikola <laughs> i Lamar, i Lamar jest zero osiem.
Pan. Ej, nie, no ja jestem, ja jestem. Oczywiście, że ja jestem.
Także słuchajcie, gramy, gramy w gierkę, w której praktycznie kiedyś zaczynaliśmy ten kanał w Obby. Dużo graliśmy kiedyś w Obby, dlatego stwierdziliśmy, że zagramy sobie.
By.
Ej, to można sobie wziąć za darmo, czy, czy jak to jest?
Nie, no raczej nie.
Szkoda. Myślałem, że to jest za free. Także słuchajcie, robimy, robimy wyścig z Nikolą.
Obby Among Us!
Kto pierwszy przejdzie obby, to jest królem, to dostaje króla obbiarza.
Among Us. Dobra, to stań tu. Chodź, stań tu.
Czekaj, ja sobie stestuję skok, bo dawno w to nie grałem w ogóle w obby. Trzy, cztery.
Trzy, jeszcze nie!
Ej, no co oszukujesz?
No dobra.
<gasps> Dawaj od początku.
No dobra.
Oszuście mały. Dobra, nie ma. Kto spadnie już teraz? Trzy, cztery.
Ry.
I lecą, lecą w łeb, w łeb. Ej, to trzeba ten zapisywać. Ej, ta stoi i przeszkadza. Ej, czemu nie mogę przejść? Ej, on, on, te, te niektórzy ludzie to grają i oni chyba przeszkadzają. Nie wiem, że... Nie można skoczyć na to?
Nie, właśnie trzeba, po tych czerwonych.
Nie kłamaj, jaki kłamczyk, ej! Ja ci tu depczę już.
Nie!
Ej, a dobra, ale słuchajcie, najlepsze jest to wszystko w tym, że to jest niby obby Among Us. A pytanie, pytanie, właśnie, są tylko rysunki nawet, a gdzie one są teraz?
To są tylko rysunki.
Aha, jest rysunek, dobra, słuchajcie, jest Among Us. Ej. <laughs> Ale fajne klocuszki, dobra, bo ja sobie gadam, tu i przegrywam. Ty, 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 ty.
Już żeśmy to kiedyś przechodzili chyba.
Among Us?
Tylko że rysunek dali jakiegoś.
A inny, a może jakiś SpongeBob był narysowany albo coś, nie?
<laughs>
Ej, spadłem! Nie! Ej, jesteś lepszejsza na razie?
Jeju, ale jest tak daleko.
Ty, no co jest ze mną nie tak, się pytam. Bo siedzę ugrażniony na głowie. Ej, a ja sobie pójdę tu na skróty, ty, ale no właśnie. Pak, jestem Franek.
No przecież też tak robiłam i to nie są skróty.
No nie mów. Ale prościej było.
No wiem, też tak robiłam. Boże, ile tu ludów, ludzie nie umieją to przechodzić.
Jest jak oni mnie czasami, słuchajcie, wkurzają, jak tak staną, jak takie oseły i tak oseły sobie stoją i przeszkadzają w ogóle. O. No i o, i stoi taki jeden z drugim. O Boziu, normalnie. A gdzie jest Nikola? Bo jej nie widzę. Jest tam z przodu. Ej, no dalej, chłopie, idź, nie? Kurczaczki, nie, no nie, nie wierzę, nie? Piszcie w komentarzach, czy graliście już w ogóle w te obby. I czy uda wam się przejść do końca? Co ty masz, Nikola?
Przerzuciło mnie do Christmas Obby.
Czemu tak?
Przerzuciło mnie do jakiegoś Tycoona.
Czemu tak?
Jeszcze creepową muzyczkę tutaj jakąś.
O co chodzi?
Ale co? Zobacz, to jest w ogóle inna gra! Oh my gosh!
Oj nie, poczekajcie, ja wam pokażę wstawkę z kamery. Zobaczcie, gdzie Nikolę przerzuciło.
Oh my gosh, jest to po prostu ten folder w ogóle.
O co kaman?
Skąd? Tutaj się zespełniłam w tym.
Słuchajcie, ona, ona grała tak jak ja. W ogóle zobaczcie, tu graliśmy sobie.
Jestem w jakimś Tycoonie.
O co kaman?
Co?
Przyniosło nas, słuchajcie, w ogóle do jakiejś obby świątecznego, ale gramy sobie z Nikolą dalej.
Chyba tego samego twórcy nawet.
Piszcie, czy, piszcie, czy mieliście to samo, ej, że graliście w to obby i was wyrzuciło.
A jeśli nie, to przetestujcie i powiedzcie, czy też tak macie.
Ej, albo, albo ten kolo, który stworzył tą mapkę, specjalnie tak zrobił, żeby wchodzić od razu na tą i na tą mapkę jego, wiesz o co chodzi? Jak to jest ten sam twórca, to ci cwaniaczek, nie?
No. Może coś się liczy, nie wiem jak to tam. Boże, sto złotych teraz trzeba.
osiemdziesiąt. No właśnie. dziewięćdziesiąt. Ej, ja nawet nie muszę zbierać, to się samemu, bo w innych to musiałaś chodzić i zbierać kaskę, nie? Pamiętasz?
No, to się...
A tu się samemu ten. Ty, zobacz jaki diabeł tutaj. Znaczy diabeł, nie wiem w sumie co to jest, dziwne to jest. No za dużo na razie nie mam.
Czemu ty już masz tak dużo? No bo wcześniej to zrobiłeś.
No ja wcześniej zacząłem, no na mnie to nie patrz. Ja to tam jestem starym oszustem.
<clears throat>
<laughs> trzysta dwadzieścia pięć. Co ja sobie mogę kupić za trzysta dwadzieścia pięć? Tu za dwieście pięćdziesiąt co mogę kupić.
Boże, dużo może za trzysta.
Nie chcę tego, co ja kupiłem, jakie dziadowskie to jest.
Oj, teraz szybko się idzie.
Co szybko?
To? Czemu weszłam w to?
No, czterysta pięć. Ej, tak kupuję to. Zielony to jest Elfus. Elfus. Ej, ty, bo wysyłają mnie na święta.
Hej, idę w odwiedzinki.
Nie, ja tu nie chcę nic klikać.
Czemu?
Jaki jestem. Słuchajcie, w ogóle piszcie w komentarzach.
Hej, w odwiedzinki przyszłam.
O, dzień dobry. Co ty zrobiłaś mi? I czemu ja koszulki nie mam plecy, mam całe na wierzchu? Mi zimno jest. No i wiesz, że... No i sama tego chciałaś, nie?
Ukradłam ci.
Sama tego chciałaś. Gdzie ty jesteś, cwaniaczku? Chciałaś zadymki tutaj? Chciałaś zadymki z sąsiadem? Miej się na baczności! Tsz, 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 tsz. Święty Mikołaj, w tym roku prezentu nie dostaniesz. Chodź tutaj, gdzie uciekasz?
A!
Aha!
A próbowałam nową bronią cię capnąć.
Mieczu! Samuraja, przybywaj! Ej, ciasteczkowy ciasteczek jest.
Ej, do, jak służy ta broń moja? Druga.
Dobra, nie mam czasu w ogóle, nie zawracaj mi to gitary, bo ja tu muszę pomóc Mikołajowi w tym roku prezenty pokupować, yy, dzieciom popakować raczej. Yy, no i, i proszę mi nie przeszkadzać, proszę, proszę.
Ja mam już tysiąc złotych.
Ło, mam drugiego elfa. Ej, ten jaki typek do mnie przyszedł, no zadymkę chce ze mną. Ja cię będę musiał go ty. Ej, kurczaczki mi wyskoczyło, weszłem na ten, żeby kupić. I on mnie załatwił. Nic poci są w ogóle, wszyscy rózgi dostaną na święta w tym roku. Dobra, w ogóle z widzami chciałem pogadać, żeby tutaj pisali w komentarzach, w co mamy grać. Dawno nie graliśmy w Robloxa, jakie tu są nowości. Wiem, że oczywiście historyjka w Map City, bo wy to uwielbiacie. Ale musimy pomyśleć nad tą historyjką, a dzisiaj już jest troszeczkę późno, żeby coś myśleć nad historyjką.
Dwa tysiące, a myślałam, że dwieście pięćdziesiąt.
I dlatego gramy se w to. Ej, no ten koleś tutaj szuka zadymki, widzę.
No, ale mnie zdenerwował. Nie, dobra, idę go wykończyć. Słuchajcie. Uuu, nie.
O, jakie mam ściany.
Zaczął ze mną.
Jakie mam laserki.
Cwaniaczek. Chodź tutaj. Gdzie on jest? No już ma przerąbane, nie? Chodź, chodź, cwaniaczku. On chodzi po ludziach i ich załatwia, ty. To się zdziwi. Tu się schowam za ciasteczkiem. Jest. No i co, cwaniaczku? Ale zadymka. Kurczę, załatwił mnie. Ale już mam mało mocy też. No nie, był lepszy.
Co to jest za...
Ej, która broń będzie lepsza? A to co to jest? Jakaś wyrzutnia? Gdzie jest ta myszka? Bo zgubiłem myszkę. Dobra, nieważne, biorę to. To strzela w ogóle? Jakie ty słabe to jest. Dobra, biorę to. Dobra, idę na wojnę. Przez przypadek coś kupiłem. Idę z nim walczyć. Z cwaniaczkiem, Kubą.
Ej, dobra, robimy tak.
Ha, załatwiłem go. No i masz za swoje, cwaniaczku.
Robimy tak, że od razu to dasz na początek filmu.
Dobra. No. To dam na początek filmu, dobra.
Że... W sumie nie wiem, co zaczekaj. Że jak... Co ty tu robisz?
Chcę załatwić.
Yy...
Zadymka. Zady... To to nie strzela w ogóle.
Ej, patrz! Ej, stój! No właśnie jest słabe. O.
O, sorry. Za, za...
Chodziło mi o to, że pierwszy komentarz, który się pojawi, na przykład, że ktoś napisze, ja chcę Map City, konkretnie historyjka, albo ja chcę Tycoon, który się nazywa tak i tak, to od razu to gramy.
Czekaj, no bo... No. No, ej, nie, to nie strzela.
Pierwszy komentarz.
Dobra. Ej, tak? W pierwszy komentarz.
Pierwszy komentarz.
Słuchajcie, kto pierwszy napi- komentarz napisze, w co gramy, to zagramy w to w następną gierkę, ale będzie czat.
I pozdrowimy tą osobę.
I pozdrowimy tą osobę. O, i to, i to będzie taka nowość na naszym kanale, że pierwszy komentarz, który będzie, będzie wyświetlany na początku filmu i będziemy grać w tą grę.
Dlatego ten, kto pierwszy, to lepszy. Tak, napiszecie.
Ha!
Na przykład tak.
Ale pioseneczka. Da, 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 na, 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 na.
Aha!
Merry Christmas.
Merry Christmas! To jest...
Ale już świątecznie, słuchajcie, ale już świątecznie, już czuć te święta.
One.
Co prawda jeszcze półtora miesiąca, tak?
Mhm.
Czy, no nie, w sumie miesiąc. To jest dzisiaj dwudziesty trzeci. Miesiąc.
Gdzie?
Ale to zleciało.
Jest jakieś... Nie, czekaj, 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 czekaj.
dwudziesty trzeci tu mam datę dzisiaj.
Jest jakieś dziesięć dni.
Co za dziesięć dni?
pierwszego grudnia!
A, o pierwszego grudnia ci chodzi, no.
Ja się nie mogę doczekać pierwszego grudnia już.
A Nikola będzie nagrywać vlogmasy w tym roku?
Mm, będę.
Ale codzienne?
Nie. Co trzy dni.
Co trzy dni. Także słuchajcie, już macie wstępne informacje, to tylko na kanale Gramy takie nowości słyszycie, że Nikola będzie nagrywać vlogmasy co trzy dni.
I pa, ile mam? sześć tysięcy. sześć tysięcy. Ale tak nie ogarniam, że sobie po prostu chodzę.
Ja dwa sześćset. Ej, co to jest jeszcze do kupowania, bo ja już nie wiem. Z tej strony coś się świeci ta. No, czemu nie mogę tego kupić? A, bo to dziesięć tysięcy kosztuje, spoczko.
Rower mam, o
Na takie rzeczy to mnie nie stać. Ej, mogę się przebrać za Mikołaja? A, mogę się przebrać za Mikołaja.
Za pieniądze.
Wszystko za pieniądze tylko by chcieli.
Nic nie ma za pięć robuxów.
Nic nie ma za darmo. O, jest dropper. Ile? Dwa i pół.
Dwa i pół. Ej, też mam akurat tego. Patrz tego, nie?
No, następny trzy i pół już, a następny trzy i pół.
A ja już go mogę. A już go mogę i tego kolejnego też będę mogła za chwilę.
To nie, ja nie mam trzy i pół.
Serio? To już cię dogoniłam? A to by nie miało sensu.
No bo nie miałem czasu. Bo byłem załatwiać tego kolesia, bo mnie zdenerwował.
Ale i tak ci powinna tutaj płynąć kaska, nie?
<laughs>
Jakby się równaliśmy.
Ej, no właśnie.
Ty, no bez kitu.
Ej, no właśnie, nie? Na dywany pokupowane wszystko masz.
Nie no, ty masz osiemset, ty masz... Oj, już mam tego za trzy.
Ja tego za pięć już mam zaraz.
Jak za pięć? Ty masz dwa, a ja mam tysiąc sześćset. Masz dwa sześćset.
Aha.
O tysiąc się różnimy.
To ja pierwszy będę miał.
No, bo jednak wcześniej przyszło.
<laughs> Dobra, słuchajcie, także my sobie gramy w tą gierkę. Jak widzicie, budujemy sobie tutaj ten...
Już kończysz, co nie? Bo zawsze jak tak mówisz, podsumowujesz wszystko, to...
Kończę. No, dobrze mnie znasz. Podsumowuję wszystko, że w ogóle tak fajnie, czuć święta, elfy są. My mamy kupę roboty, będziemy wysłać prezenty wszystkim, nic po tym dzieciaczkom. Jak co roku. Nie żartuję. Także możecie kanał subskrybować, wpadajcie też do Nikoli na kanał.
Mam już! Piąteczka! Tak, tak, zapraszam.
W następny odcineczek, tak jak mówiłem, zobaczymy, jaki będzie pierwszy komentarz.
A może Simsów byście chcieli?
Zrobię, zrobię komentarz <coughs> od yy, najpierwszego, który napisaliście i zagramy właśnie w tą grę z pozdrowieniami dla widza.
Piszcie, kochani, czy chcecie, żebym otworzyła kanał gamingowy i tam nagrywała Simsy, Minecraft, Roblox i, i wszystko.
What? Boże, jeszcze to mi zostanie do obrabiania. Ale słuchajcie, jak chcecie, żeby Nikola tworzyła kanał z grami, no to piszcie.
I podkreślam, ja bym to obrabiała.
Co?
Podkreślam.
Co?
Tak, bo sobie zainstalowałam program.
Słuchajcie, ja nie wierzę, co tu się dzieje. dwa tysiące dwudziesty rok przynosi wiele, ale to wiele newsów. Także do zobaczenia w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, bo ja już w tym roku nic nie nagrywam.
Bye!
Nie żartuję.
O nie.
<laughs> Taki prank, bro. I coś tam kupiłem przez przypadek. Pa!